Uwaga, smaczna zagadka. Co może być jak wisienka na torcie? Tyle tylko, że na toście skarbonizowaną cebulą i żółtym serem. w winiary. Cebulkę podsmażymy na maśle klarowanym. Powiedziałabym, że to nie jest smażenie cebul, to jest kąpanie cebuli w maśle. Czas na zaskakujące nakrycie tosta, czyli cukinia z jajkiem sadzonym. A teraz uwaga. Laskry nie będziemy układać w kształt gniazd i ułożymy to wszystko na patelni, żeby zrobić miejsce na jajka sadzone. Skoro tosty, to potrzebujemy pieczywa, może być na poczerstwe. To smakuje niebiańsko, ale naszym słońcem na tym niebie będą jajka sadzone z keczupem winiary. W życiu i w kuchni warto mieć wybór, to co wybieramy, keczup łagodny, pikantny czy ten bez dodatku cukru. to przepis, który z pewnością wytrawnie osłodzi wam życie. Smacznego.